Cześć wszystkim, dzisiaj Was zabieram na zakupy do Action. Chciałam zobaczyć, czy jest może więcej tych kolorów markerów, które ostatnio używałam i tutaj znalazłam takie fajne, w ogóle nie alkoholowe, tylko takie wodne, które też działają trochę jak akwarelki. Naprawdę bardzo fajne są zestawy tych kolorów, można już coś narysować takim jednym zestawem, więc ogólnie super. Tutaj znalazłam więcej kolorów i zestawów e, tych markerów alkoholowych, które miałam wcześniej i markery, które mnie bardzo zaskoczyły i które chciałam trochę spróbować. To są te takie akrylowe, w dość fajnej cenie, tak za taką dużą paczkę. No i tutaj są te takie jakieś pierdółki, słoiczki, e, które stwierdziłam, że no jedne sobie wzięłam, żeby ładnie wyglądało na filmach, jak sobie maluję. A tutaj największy scam po prostu, na opakowaniu jest napisane trzy metry, na cenie jest napisane pięć, ja nie wnikam, ale hmm, zastanawiające. No i co, nie przedłużając dłużej, odpakowujemy te kolory. Ogólnie wzięłam sobie tutaj te takie czerwone, fajne są naprawdę, jeśli chodzi o tą końcówkę, ona się nie rozlewa. Trochę te kolory się różnią od tych, co są na tych końcówkach. E, tutaj są jeszcze takie niebieskie, ogólnie też e, te wodne markery, które zaraz Wam pokażę, i te alkoholowe, one są z opakowania takie same, tylko różnią się e, kolorem, czyli te są czarne, a tamte są białe całe. Ogólnie to podczas rysowania już raz się pomyliłam przy w ogóle testowaniu tych markerów pomiędzy jednymi a drugimi, więc ogólnie łatwo się jest um, pomylić, jeśli macie dwa rozpakowane. E, bo przez nieuwagę po prostu, bo różnią się tylko tym kolorem, tak jak mówię. Te akurat, e, te wodne występują w tym takim pojemniczku, jest trochę więcej tych kolorów, no trochę były też droższe, w sensie no trzeba było kupić od razu ich dziesięć. Um, ale fajne są te kolory, można rysować już portrety takimi. Dość myślę, że fajnie tutaj działają. Mają też końcówki takie właśnie e, wyginające się i tą bardziej precyzyjną, nie rozlewają się jakoś, więc naprawdę super. E, jeśli chodzi o mieszanie się, no to te wodne oczywiście się nie mieszają, ale jeśli nakładamy kilka warstw, to możemy uzyskać jakieś ciemniejsze kolory i żeby no, kartka nie schodziła, bo często się przy takich wodnych markerach to dzieje, że po prostu ta kartka jest taka rozmiękła, to należy poczekać chwilę, żeby to wyschło i potem dopiero nakładać kolejną warstwę. Ale do szkicowania, podkreślania czegoś, na przykład do robienia też takich, takich rysunków bardziej bez blendowania, tylko takie bardziej plamami, są naprawdę bardzo dobre, super są. Tutaj właśnie zaraz będziemy testować i będę wam pokazywać, jak wychodzą takie rysunki. A teraz próbuję tej opcji z rozmakiwaniem, rozmaczaniem e, tych markerów, żeby powstała farba. Niestety przy takich kontrastowych kolorach te markery robią się szare, ale ogólnie bardzo fajnie tak rozpłynęły się, więc zaraz będziemy testować je na większym papierze, na jakiejś pracy, e, na szybkim szkicu. E, przynajmniej teraz po prostu narysuję sobie usta, bo ostatnio ćwiczyłam właśnie sobie je, więc teraz na pewno szybko po prostu pójdą.
Wydaje mi się, że otworzyliśmy chłopaków. Wydaje mi się, że tutaj konflikt sera ze szpinakiem, no to tam jest ten, jeśli chodzi o żółty Dlatego jest i nie jest słowa. Panie obrusem myślę, te pierogi nakręcić się na jakimś kawę, mija czas. Pytał nas
No i jak już bardziej potestowałam sobie te markery, to naprawdę spoko się mi nimi pracowało. Na pewno y, są inne niż te alkoholowe, trochę inaczej się nimi pracuje.
Tutaj
Na pewno trzeba też się trochę ich nauczyć, tak samo jak tego efektu z tym rozmaczaniem. Ja ogólnie się tutaj przez przypadek pomyliłam właśnie to, co Wam mówiłam wcześniej, że pomyliłam te wodne z alkoholowymi i widać po prostu te kilka plam ciemnych, które przez przypadek zrobiłam. Tutaj właśnie sobie potestowałam jeszcze te alkoholowe, skoro już mam te nowe kolory. Tutaj ten efekt mi się trochę mniej podoba. Jest dość ciekawy, ale ogólnie te wodne bardziej mi tutaj siadły, tak przynajmniej uważam. I ogólnie uważam, że dość dobrze <laughs> to wszystko wygląda nimi zrobione. Teraz Wam pokażę kolejne dwa rysunki, które mogliście już widzieć na moich shortsach, a jeśli nie, to możecie sobie teraz obejrzeć. No i to jest ten jeden z lepszych moim zdaniem rysunków, dlatego mówiłam Wam, że nie można za bardzo nakładać warstwami. Tutaj właśnie przetestowałam to, że trochę ta kartka zaczęła schodzić, ale ogólnie bardzo mi się podoba, jak ta pracka wyszła. E, widać też, że jak najeżdżasz na inne kolory, to czasami robią się te smugi, że te kolory się przenikają, ale myślę, że to jest taki vibe i dość tak spoczko i tak to na samym końcu wygląda. Inny totalnie efekt niż te markery alkoholowe, ale myślę, że no po prostu inny, specyficzny i te kolory fajnie są tak nasycone i na sam koniec e, można właśnie się pobawić jeszcze tym pędzelkiem, czego oczywiście nie można zrobić z tymi markerami alkoholowymi, więc moim zdaniem ultra spoko. No i co, teraz sobie przechodzimy do kolejnego rysunku. Ten moim zdaniem gorzej wyszedł i nawet nie chodzi o jakby całość, jakby sposób rysowania, tylko coś mi po prostu nie pasi w tym. Ale ogólnie strasznie mi się podoba, jak właśnie te ubrania mi wyszły, jak ta czapka, jak ten szalik wygląda. Fajnie te paski wyszły i fajne to cieniowanie. Może dlatego, że dałam za dużo tych takich cieni i kresek na twarzy, ona wyszła tak strasznie staro i trochę dziwnie ona po prostu wygląda, przynajmniej dla mnie. Więc trochę tak mniej jestem zadowolona z tego, ale sposób w ogóle cieniowania tutaj, no bardzo mi siadł. E, więc tak, <laughs> na pewno praca, na której się czegoś nauczyłam, ale niekoniecznie coś, czym można się jakoś ultra chwalić. E, także mam nadzieję, że Wam się spodobał ten film. Mam nadzieję, że trochę Wam e, pokazało, e, jak wyglądają te markery i może jak się nimi pracuje i w ogóle co o tym myślicie. Możecie napisać w komentarzu, a ja będę Was widzieć w kolejnym filmie już niedługo.